Panie, Panowie, Szanowni Państwo, przedstawiciele bydgoskich mediów. Zakończył się pewien sezon polityczny, który jak zawsze wyznaczony jest rytmem pracy polskiego parlamentu. Polski parlament jeszcze będzie zbierał się w miesiącu lipcu, natomiast generalnie wszystkie partie, stowarzyszenia polityczne dostosowują swój rytm do tego rytmu politycznego, który jest, i my w dniu dzisiejszym zaprosiliśmy Państwa na to spotkanie, bo po pierwsze chcieliśmy przypomnieć to, co w minionym sezonie politycznym Sojusz Lewicy Demokratycznej na terenie miasta, jakie działania podejmował, jakie wyzwania czekają nas w roku dwa tysiące czternastym, jak my do tych wyzwań w roku dwa tysiące czternastym jesteśmy przygotowani. No i to wszystko. Chcieliśmy życzyć Państwu smacznego. Proszę podjadać, popijać. W tym czasie będziemy prezentowali różne tematy i będziemy odpowiadali na pytania. Na temat inicjatyw podejmowanych przez bydgoskich działaczy S L D w minionych miesiącach Tomasz Puławski, zastępca przewodniczącego Rady Miejskiej S L D.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, cieszymy się, że tak licznie przybyliście do nas na to spotkanie. Przede wszystkim tutaj jeszcze kontynuując tę myśl, którą rozpoczął przewodniczący Szopiński, to chcielibyśmy powiedzieć, że ta konferencja, czy to spotkanie, śniadanie ma też na celu pewnego rodzaju podziękowanie dla Was, dla środowiska lokalnych, regionalnych mediów. Podziękowanie za współpracę, za to, że przez te ostatnie kilka miesięcy tutaj, myślę, bardzo, bardzo owocnie współpracowaliśmy. I traktujcie to również jako, jako ukłon, ukłon w waszą stronę. Kończymy pewien, pewien sezon, tak jak powiedział przewodniczący Szopiński. Choć podobno niektórzy wieszczą, że w tym roku sezonu ogórkowego w polityce nie będzie. Ja mam nadzieję, że jednak trochę będzie i, i, i wszyscy, wszyscy troszeczkę od polityki odpoczniemy. Dzisiejsza, dzisiejsze śniadanie, bo już może tak już, już mówmy, chcielibyśmy właśnie w takiej luźnej formule przede wszystkim zachęcić do konsumpcji, chcielibyśmy do, zachęcić do dialogu i dyskusji, a przy okazji przepleść to, czy wpleść tutaj w tą, ten dialog, dyskusję kilka takich faktów, które myślę Państwa e, zainteresują i o których chętnie poinformujecie w swoich materiałach. E, tak jak mówiliśmy, zakończył się pewien sezon, który my jako Sojusz Lewicy Demokratycznej dzisiaj chcielibyśmy podsumować i powiedzieć, że mm, staraliśmy się być aktywnymi uczestnikami życia politycznego w naszym mieście i w naszym regionie. Chcemy powiedzieć, że na pracę S L D w naszym mieście i regionie składała się praca działaczy S L D, wymieniając od początku eurodeputowanego Janusza Zemkę, posłankę Annę Walkowską, radnych S L D, Z Bydgoszczy, ale także działaczy pana prezydenta Jana Szopińskiego, a także działaczy i, i, i szeregowych członków, przewodniczących kół, członków, członków różnego rodzaju organizacji, nie tylko członków S L D, ale także, także sympatyków. Myślę, że z tego, z tego, z tego całego nasze, z tego całego naszego działania można wyłonić czy wybrać kilka dosyć ciekawych inicjatyw, które realizowaliśmy i które Państwu na pewno nie są obce. Tak jak powiedziałem, chcieliśmy być obecni w dyskusji politycznej i obecni wszędzie tam, gdzie dzieją się istotne kwestie z punktu widzenia naszego regionu, naszego miasta. Stąd też podjęliśmy dosyć szeroko zakrojoną akcję związaną z walką o, o drogę ekspresową S pięć. Państwo na pewno pamiętacie o tej akcji. To akcja, którą rozpoczęliśmy jeszcze we wrześniu ubiegłego roku. Zaczęła się różnego rodzaju apelami do, wystosowanymi do władz centralnych w Warszawie, do parlamentarzystów o to, aby pamiętali o, o krajowej ekspresowej piątce, która z punktu widzenia Bydgoszczy i Kujawsko-Pomorskiego jest niezwykle istotna, a która jak na, na, na tę chwilę wiemy, właściwie poza Kujawsko-Pomorskim prawdopodobnie w najbliższych latach powstanie. Nasz region został, można powiedzieć, w tej chwili zepchnięty na margines, jeżeli chodzi o budowę S pięć. W związku z tym S L D, członkowie S L D podjęli decyzję o tym, że musimy tutaj dosyć głośno, głośno apelować, protestować, zbierać podpisy, mobilizować mieszkańców. Myślę, że nam się to dosyć dobrze udało. Zebraliśmy około piętnastu tysięcy podpisów pod apelem o rozpoczęcie, szybkie rozpoczęcie budowy drogi ekspresowej S pięć. I proszę Państwa, kiedy w kwietniu do Bydgoszczy przyjechał minister Nowak, minister transportu, byliśmy jedyną siłą polityczną, która tak naprawdę wykorzystała ten, ten, ten moment, że mamy w Bydgoszczy ministra transportu i która, no mówiąc kolokwialnie, przywitała pana ministra w mieście. Ja nie liczę tutaj kolegów z Platformy Obywatelskiej, którzy oczywiście musieli to zrobić, natomiast myślę, że wiele środowisk w naszym mieście, które wcześniej próbowały podejmować głos na temat S pięć, no jakby nagle gdzieś, gdzieś schowało się i tego dnia, kiedy minister Nowak do nas przyjechał, to nikogo nie było. My stanęliśmy pod biurem pani poseł Teresy Piotrowskiej. Mimo że pan Nowak bardzo niechętnie do nas, do nas, do nas podszedł, to jednak odebrał, odebrał od nas apel, odebrał od nas yy, konkretny sygnał, że, że bydgoszczanie i mieszkańcy regionu domagają się, domagają się budowy drogi ekspresowej S pięć. Tak jak powiedziałem, byliśmy yy, blisko różnego rodzaju kwestii, które w naszym mieście yy, pojawiały się. Niestety bardzo często były to przykre kwestie. Tutaj wymieniamy, tak jak wspomniałem, takie wybrane inicjatywy, ale wymieniamy takie, takie kwestie jak likwidacja prokuratury garnizonowej, likwidacja Nauczycielskiego Kolegium Języków Obcych. To były przykre, przykre wydarzenia, które no, niestety musieliśmy podnieść, żeby pokazać, że tutaj znowu w tym naszym mieście coś złego się dzieje, znowu pojawiają się jakieś, jakieś zakusy na to, żeby, żeby z naszego miasta wyprowadzić pewne instytucje.
No i no nie wiem, spowodować, że to miasto znowu straci na znaczeniu, że to miasto znowu, e, znowu będzie musiało przyznać się do jakiejś porażki. Trudno powiedzieć. E, oczywiście e, sprawa związana z e, nauczycielskim kolegium języków obcych miała jeszcze bardzo, bardzo, można powiedzieć, ciągnęła się bardzo długo. Dzisiaj wiemy, jaki jest, jest finał. Ostatecznie, ostatecznie prawdopodobnie e, nie, nie uda się uratować tego, co po N K J pozostało. Natomiast chcę powiedzieć, że właśnie między innymi z inicjatywy radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej Rada Miasta wystosowała apel e, do marszałka, do władz sejmiku e, o to, aby zająć się tą sprawą. Dzięki temu ta sprawa miała swoje, jakby można powiedzieć, swoją kontynuację. Przedstawiciele N K J, N K J-u mieli okazję wypowiedzieć się na Radzie Miasta, czego na przykład radni sejmiku, na co radni sejmiku zgody nie wyrazili. Także, także tutaj można powiedzieć, że z inicjatywy radnych S L D Rada Miasta Bydgoszczy uchwaliła taką, taki apel i z taką inicjatywą wyszła i I, i, i przez chwilę cieszyliśmy się tak naprawdę, że U T P w Bydgoszczy przejmie, przejmie, przejmie schedę po, po, po Kolegium Języków Obcych. E, warto także wspomnieć ostatni apel Rady Miasta w Bydgoszczy, który również wyszedł z inicjatywy działaczy S L D, z inicjatywy Klubu Radnych S L D. E, w związku z pomysłem marszałka Całkowskiego związanym z utworzeniem teatru imprezaryjnego w Toruniu. Środowiska muzyczne, kulturalne w Bydgoszczy przyjęły tą wiadomość z bardzo, z bardzo no, takim dużym, można powiedzieć, wzburzeniem. Radni podczas niedawnej sesji przyjęli apel, który też był inicjatywą Klubu Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej. W tym apelu zawarto, zawarto wiele krytycznych pod, pod kątem marszałka Całkowskiego tez i myślę, że wywiązała się bardzo ostra dyskusja. No jak się okazuje, chyba tutaj w tej, w tej marszałek pozostanie nieugięty w swoim pomyśle i będzie trwał, trwał w, w tej inicjatywie, którą podjął. Państwo tutaj w tej, w tej, w tej krótkiej, na tej krótkiej liście znajdziecie także kilka innych kwestii, które podejmowaliśmy, w które się angażowaliśmy. To nie tylko akcje typowo polityczne, bo nie samą polityką człowiek żyje, a partia polityczna nie, nie musi, nie musi tylko i wyłącznie w politykę się angażować. Chciałem zwrócić Państwa uwagę na, na akcję związaną ze Światowym Dniem Książki. Niedawno oddawaliśmy krew tutaj pod siedzibą Sojuszu Lewicy Demokratycznej, stanął krwiobus z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa. E, mimo niesprzyjającej pogody, padającego deszczu, cieszyła się ta akcja dużym zainteresowaniem. Ja sam byłem w szoku, że, że wielu bydgoszczan, którzy przechodzą po prostu sobie ulicą Gdańską, zobaczą krwiobus i działa to na nich jak, jak no nie wiem, co, jak to powiedzieć, płachta na byka. Od razu, od razu skręcają, przychodzą do krwiobusu pytać, czy mogą, bo oni już oddawali wcześniej krew, a więc ta akcja, której tutaj e, Głównym organizatorem już od sześciu lat jest Zbyszek Welenc, sekretarz Rady Miejskiej S L D. Po raz szósty to organizowaliśmy, weszła już w krew i obiecujemy, że każdego roku w czerwcu ten krwiobus tutaj przed siedzibą S L D będzie stawał. A zatem, żeby nie przedłużać, chcemy Państwu powiedzieć, czy podsumować krótko to, co robiliśmy. Chcę powiedzieć, że na pewno przed nami gorący okres, ponieważ w dwa tysiące czternastym roku w grudniu odbędą się wybory samorządowe, a wcześniej wybory do Parlamentu Europejskiego, a zatem wchodzimy we wrześniu w zupełnie, można powiedzieć, nową, nową, nową epokę, jeżeli chodzi o działalność. Na pewno będziemy tutaj aktywnie, aktywnie myśleli na temat, na temat kampanii samorządowej.